Papuzia noga! I znów ani śladu nowego skarbu.
Hej, a na czym ty siedzisz?
Krakersy to złote jajko. Musiało się pode mnie wturlać.
Może przydryfowało tu z Nibylandii?
Czy to jajko naprawdę jest ze złota?
<laughs> Nie, Fajtek, to jajko nie jest ze złota, tylko ma złotą skorupkę.
Uuu, co się z nim dzieje?
W środku pewnie jest piskle jakiegoś ptaka, Czachuś, i może się wykluć w każdej chwili. Musimy się z nim obchodzić bardzo ostrożnie.
A, ciekaw jestem, czyje to jajko.
Na mnie nie patrz.
Jeju, pewnie gdzieś jakaś mama i tata bardzo martwią się o swoje jajko.
Masz rację, Fajtek. Musimy się dowiedzieć, do kogo to jajo należy.
A gdybyśmy weszli na wielką górę w chmurach i zapytali niby ptaka?
Świetny pomysł, Iza. Może on zna mamę tego jajka. Hej, kamraci, czy pomożecie nam opiekować się złotym jajkiem, kiedy będziemy szukać jego rodziny? Jej, hej! Pamiętajcie, żeby wypatrywać złotych dukatów. Gdy wspólnie rozwiążemy jakieś pirackie zadanie, one się pojawią. Zbierajmy dukaty, a później wrzucimy do skrzyni skarbów.
Czy wszyscy już gotowi?
Mam moją szablę.
A ja mam mapę!
A ja mam magiczny pył. Dostałam go od wróżek, dzięki niemu możemy latać, ale tylko w nagłych wypadkach.
Joho! Chodźmy się dowiedzieć, do kogo należy złote jajko.
Naprzód śmiało już czas. Świat przygody, skarbów, świat czeka nas. Tak jest! Hej ho, wiesz już, kto ten świat odnaleźć ma. Jake i piraci z Nibylandii i ja.